Arms Dealer, czyli handlarz bronią, jest największym kobieciarzem w tej grze. Żeby z nami zamieszkał, należy mieć w swoim ekwipunku jeden nabój lub pistolet. Należy także wybudować mieszkanie. Do poradnika, jak wybudować mieszkanie, odsyłam Was do odcinka pierwszego. Handlarz to sprzedawca NPC, który sprzedaje broń, amunicję, strzały oraz przedmioty związane z pielęgniarką. Z ciekawszych przedmiotów mogę wymienić Mini Shark, czyli dobra broń dystansowa na początek. Potrzebna do zdobycia osiągnięcia całkowicie niesamowite. Nielegalne części do broni, które są potrzebne do wytworzenia Mega Sharka, miotacza ognia oraz piaskownicy. Handlarz bronią, tak jak każdy NPC, posiada swoje preferencje życiowe, które podane są poniżej. Jako ciekawostkę dorzucę, że Shimmered forma handlarza wygląda jak Johnny Bravo.